Jezusowa Kardiologia. Zaprasza ks. Tomasz Podlewski.
Kochani, wchodzimy w dzisiejszą tajemnicę męczeństwa świętego Szczepana, będąc jednocześnie w tajemnicy świąt. Radość i smutek jakoś się przeplatają tak jak w naszym życiu. Te 3 dni są jakimś odzwierciedleniem naszego życia. Wigilia, pierwszy dzień świąt i dziś to, co nazywamy drugim dniem świąt. Te 3 dni i liturgię słowa w tym czasie i te tajemnice, które przeżywamy, one są jakimś pięknym symbolem naszego przychodzenia do Boga, bycia przy Bogu i naszego powracania do codzienności. Tak samo jest ze świętami. Zobacz, weszliśmy w święta, przeżywamy je, no i powoli pora wracać do pracy. I to będą dziś nasze 3 inspiracje, to znaczy droga do Betlejem, obecność w Betlejem i powrót z Betlejem. Sprawa pierwsza, nasza droga do Betlejem. Kiedy w tych dniach patrzymy na żłóbek, właściwie od pasterki dobrze to jakoś czujemy, że do Jezusa prowadzą różne drogi. Pamiętasz Ewangelię pasterkową? Pasterze usłyszeli głos anioła i się przestraszyli, ale później się zachwycili i w tej sensacji pobiegli do Betlejem, nie? Przy żłóbku jest też Józef, jest Maryja. No i do żłóbka prędzej czy później dotrą także królowie. Pasterze przychodzą w swojej prostocie, w takiej pokorze i w nagłości. Józef z Maryją już dużo wcześniej szykowali się na tę podróż, a królowie to w ogóle Boga Ojca nie znali. Oni dotarli do Betlejem jeszcze z innego powodu. Oni uczciwie poszukiwali prawdy, oni byli ludźmi dobrej woli. Oni chcieli zrozumieć. Jaka droga ciebie przyprowadza do Jezusa? Może jestem jak pasterz. Przychodzę trochę z sensacji, a trochę dlatego, że po prostu mam niedaleko i nieopodal pasę swoje trzody. A może przychodzę jak Józef, niewiele rozumiejąc, ale bardzo wierząc, mając wątpliwości. Może jak Maryja. Cały adwent przeżyłem przy Jezusie, dzień w dzień roraty. A może jestem jak królowie. Może na ciemnym niebie widzę tylko jedną gwiazdę i może do dzisiaj ciągle poszukuję. Ciągle nie znalazłem. Może relacja zażyła z Bogiem Ojcem jest mi obca, ale przychodzę do Jezusa. Co jest różne w tych drogach? Wszystko. Prócz jednego. Wszystkie się kończą przy Jezusie. Nie wiem, jaką ty masz dzisiaj drogę, ale dobrze, że przychodzisz z nią do Boga.
Nie oceniaj swojej drogi. Nie porównuj swojej drogi. Mierz ją celem. Póki celem jest Jezus i przy Nim kończysz swój dzień, przy Nim spędzasz święta, przy Nim kończysz swoje refleksje i poszukiwania, przy Nim spędzasz chwilę po całej drodze łez, cierpienia, żałoby, to wszystko jest dobrze, tak ma być. Nie ma gorszych i lepszych dróg do Jezusa. Droga, która prowadzi ciebie do Jezusa, jest dobra. Jeżeli przy Nim ją kończysz, to była dobra droga. Możesz spojrzeć wstecz dzisiaj i przy Jezusie z dumą popatrzeć na minione wydarzenia, które tutaj ciebie dziś przyprowadziły. Nie masz gwarancji, że w innym życiu byś się tutaj dzisiaj przy Bogu znalazł. Nie masz pewności, że gdyby ominęły cię pewne trudy i cierpienia, poszukiwania może jak królów, że gdyby ominęła cię bieda, jak pasterze ją przecież doświadczali, nie masz pewności, że gdyby ominęły ciebie wątpliwości, które miał Józef, żebyś dzisiaj był przy Bogu. Nie masz tej pewności. Bóg prowadzi ciebie tak, żebyś się na końcu swoich dróg znajdował przy Nim. Niezależnie, czy to jest koniec roku, czy to jest koniec dnia, czy to jest koniec życia. Nie oceniaj, nie porównuj dróg, które prowadzą cię do Boga. Wiedz, że jeżeli uczciwie szukasz, jak królowie, jeżeli nawet masz wątpliwości, ale przeżywasz je z Bogiem jak Józef i Maryja, jeżeli nawet czegoś ci brakuje, jak pasterzom, ale przychodzisz z tym do Jezusa, to doświadczysz przemiany. I to jest sprawa pierwsza. Twoja droga do Boga jest piękna, jeżeli do Boga cię przyprowadza. Kochani, sprawa druga. Jak już przychodzimy do Boga, jesteśmy przy Nim, to te dni i ten Jezus w stajence i cała ta sytuacja w ogóle żłóbkowa dużo nas uczy. Czego nas uczy Bóg, przy którym jesteśmy w Bożym Narodzeniu? Czego nas uczy Betlejem? Wielu rzeczy. Zobacz po pierwsze, że Jezus przychodzi do nędzy. Z dachu cieknie, odrzucenie. W Wieluniu mówili po kolędzie, jak chodziłem na pierwszej parafii, nie ma domu bez złomu. W Warszawie teraz jak głosiłem, to zaś mówią, że każdy ma w szafie trupa. Jedno i drugie jest prawdą. Może masz w swojej szafie trupa, może masz złom, może ta nędza Betlejem to jest nic w porównaniu z moją nędzą, jakiej doświadczam. Jezus lubi do takich miejsc przychodzić. Głowa do góry. Jezus lubi takie miejsca odwiedzać. Adwent mi nie wyszedł.
Dobrze, że tam Jezus przyszedł do twojego życia. Na to się patrz, że On przyszedł. Nie na to, co ci się udało albo nie udało. Zachwyca mnie również, kiedy przeżywam tę tajemnicę obecności Boga w Betlejem, kochani, to, że w tej szopce są właściwie wszyscy. I w tych świętach mieszczą się jakoś wszyscy. W tej szopce to jest właściwie niezła szopka. No bo tam są wierzący, poszukujący i ci prości, bogaci i ci biedniejsi, mężczyźni, kobieta. Są zwierzaki. Jest bieda, jest zachwyt. A Jezus tak samo przychodzi do każdego i nikt nie może powiedzieć, Jezus bardziej do mnie przyszedł niż do ciebie. Nie powie Maryja, Jezus bardziej przychodzi do mnie niż do was, pasterze. Nie. Oni się wszyscy jakoś dzielą Jezusem. Ci, co Go znaleźli, wspierają tych, co Go szukają. Maryja, która jest bardzo wierząca, nie czuje się lepsza od innych i nie rezerwuje Jezusa dla siebie, ale daje Go innym, pozwala Go dotknąć innym. Ileż tu jest inspiracji, kochani, w tej szopce, jaką widzimy w szopce, że Jezus przychodzi do każdego. I chcę zapytać siebie, czy moje życie, moje serce, mój stół wigilijny umieją być taką szopką. Nie udawaną szopką, tylko taką betlejemską, w której się każdy może zmieścić. Serce, umysł otwarte na każdego. Widzimy także w tej tajemnicy żłóbkowej, że Jezus w ogóle w piękny sposób przychodzi, kochani. Wiemy, że do nędzy i wiemy, że do wszystkich, ale sposób, w jaki On przychodzi, też jest zachwycający. Bo Jezus swoją ziemską przygodę z ludźmi rozpoczyna bez słów. On nic nie mówi. Oni mówią do Niego, On słucha. Chcę się tego uczyć od Jezusa. Żeby przygodę z ludźmi, z nowymi relacjami albo z tymi samymi relacjami, które mam, czasem umieć zacząć od milczenia, od wysłuchania tych, co do mnie przychodzą, a nie zagadania ich na starcie. Jezu cichy i pokornego serca, czyń, że nasze serca takie same, żeby umiały być ciche jak Twoje. Bo Jezus jest cichy nie dlatego, że nie ma nam nic do powiedzenia, tylko dlatego, że nas chce najpierw posłuchać. Chce Jezu umieć słuchać. I kochani, jeszcze mnie zachwyca w tym Betlejem, że Jezus, przychodząc do nędzy, przychodząc do wszystkich, przychodząc w milczeniu, przychodzi na świat w rodzinie. To jest wielka sprawa. Najpiękniejsza i najtrudniejsza rzeczywistość, jakiej doświadczasz na ziemi. Na pewno się zgodzisz. Kiwacie głowami. Tak, rodzina. Coś najpiękniejszego i najtrudniejszego, co może nas spotkać. Czemu, Jezu, rodzisz się w rodzinie? Nie pytajcie mnie czemu. Pytajcie najpierw, do jakiej rodziny przychodzę. Pamiętamy życiorys Jezusowy. O, wiele razy żeśmy o nim mówili z tej ambony. Jezus się rodzi w rodzinie Dawida. Wiemy, co zrobił Dawid. Jezus się rodzi w Betlejem, które jest nijakie. To są rodzinne strony Józefa. On tutaj przyprowadza Maryję z Jezusem do swoich rodzinnych stron i do życiorysu, do rodowodu Dawida.
W tym rodowodzie były zdrady, w tym rodowodzie były grzechy, oprócz świętości tam były kłamstwa, oprócz tego, co piękne, tam były oszustwa, cwaniactwo, grzechy. Przypomina ci to czyjś życiorys? Przypomina, proszę księdza. Mnie też przypomina czyjś życiorys. Może nawet mój własny, no nie? Jezus przychodzi w rodzinie, tej konkretnej, żeby cię ośmielić, żebyś go zaprosił do swojej. Nie da się zgorszyć Jezusa rodowodem. Nie jest to możliwe. Wszystko, co jest trudne, przykre, złe w życiorysach ludzi, Jezus ma w swoim rodowodzie. A przychodzi po to, nie żeby zmienić ci przeszłość, ale żeby z tobą patrzeć w przyszłość, żeby cię podnieść na duchu, żeby zbawić to, co było niegdyś. I myślę sobie, kochani, że przy tym żłóbku, przytulając Jezusa, tak naprawdę dzięki Niemu, dzięki temu, co nam pokazuje, ja mogę przytulić swoją przeszłość. To jest dla mnie sens Betlejem, jego wejścia w rodzinę i w nędzę i przyjścia do każdego i tego jego milczenia, jakby chciał powiedzieć: Tomek, wyżal się wreszcie. Powiedz mi, co ty masz w sercu. Przynieś mi tych wszystkich ludzi i te wszystkie sprawy. Przynieś mi tę swoją przeszłość. Przy mnie, przy moim sercu jest miejsce w jednym święcie nawet dzisiejszym dla Pawła i Szczepana. Ten, który jest zabity i ten, który pozwolił go zabić. Obecni w jednym niebie, obecni w jednych świętach. Tylko Jezus może takie rzeczy robić. Nie wiem, czy dzisiaj jesteś Szczepanem, którego wspominamy, który krew przelewa, którego kamienują i to wierzący ludzie. Nie wiem, czy jesteś dzisiaj Pawłem, który zgadza się na zabijanie innych. Nie wiem, czy w swoim rodowodzie masz więcej cierpienia czy zadawania cierpienia, ale nie rozliczaj się ciągle z przeszłości, tylko złóż przy żłóbku u stóp Jezusa. To jest potęga tych świąt, że ja mogę przytulić moją przeszłość, niezależnie od tego, jaka była. Ta przeszłość, jak mówiliśmy przed chwilą o naszych drogach, ona mnie tu przyprowadziła. Nie masz pewności, że w innym życiu byłbyś bliżej Boga. Podziękuj dziś Bogu za swoją rodzinę, choć może jest ci trudno, może tutaj było wiele bólu, może nawet nie potrafisz mieć z niektórymi relacji. Z żadnego innego połączenia dwojga ludzi na tej ziemi nie powstałabyś taka, jaka jesteś. Tylko tych dwoje mogło ciebie przynieść na ten świat, a jesteś absolutnie niepowtarzalny i tak cenny w oczach Boga.
Nie musisz pytać, czy musiało tak być, czy nie musiało tak być. Można to gdybanie przedłużyć do końca życia i no nic mi nie da. A zamiast gdybać mogę powiedzieć dziś przy żłóbku: Jezu, przytul mnie mocno i daj mi przytulić moją przeszłość. Chcę pokornie skłonić głowę przed tajemnicą mojego życia, mojego rodowodu i pozwolić Ci dzisiaj wejść na nowo w moją rodzinę i dalej ją zbawiać i innych przeze mnie. I ostatnia sprawa, kochani. Mówiliśmy o drodze do Betlejem, o obecności przy żłóbku. I teraz trzeba jeszcze, choć już najkrócej, powiedzieć o powrocie z Betlejem. Jak się odchodzi z Betlejem? Pasterze wrócili do swoich trzód, do swojej roboty. Królowie wrócą do siebie, ale innymi drogami z kolei wrócą. Czytamy to w Biblii. Inną drogą wrócili. A Józef z Maryją, oni niedługo w ogóle do Egiptu będą szli. Ani tą samą drogą, ani do siebie, w nowe miejsce. Nie wiem, gdzie ciebie chce poprowadzić Bóg. Czy po świętach, czy po Eucharystiach twoich, czy po modlitwach wieczornych. Jezus będzie cię jak pasterzy prowadził w te same miejsca, do tych samych ludzi. Nie wiem, czy jak król będziesz musiał wrócić trochę dłuższą drogą w te same miejsca, może zmienić swój styl podróżowania przez ziemię. Może ciebie Bóg do tego w święta zainspirował, że nie masz zmieniać swojej ojczyzny, swojej pracy, swojej rodziny, swoich ludzi, tylko styl podróżowania do nich. Czy może wreszcie, jak Józef z Maryją, wyruszysz w zupełnie nowe miejsce? Może już w te święta tego doświadczyłeś, że ci trajektoria lotu w ogóle się zmieniła, bo coś takiego się wydarzyło. Może w Adwencie właśnie, jak śmierć naszych bliskich, utrata pracy, o czym wiemy, są pośród nas i takie sytuacje. I to są te nowe drogi. To są te drogi do Egiptu, gdzie nie wiesz, co cię spotka. Nie wiesz nawet, jak wygląda mapa, ale wiesz jedno. I pasterze, i królowie, i Józef z Maryją wyruszyli w obecności Boga. I są święci. Świętość to nie jest idealna droga, to nie jest atrakcyjne miejsce, do którego wracasz. Nic się może nie zmienić, jak u pasterzy, może zmienić się połowa rzeczy, jak u królów, albo wszystko, jak u Józefa i Maryi, to jest nieważne. Ważne, żebym trzymał się tego, co jest niezmienne. Opatrzność Boża nade mną. Zachwyca mnie, kochani, to właściwie, co żeśmy słyszeli parę dni temu, 4 dni temu, w ostatnią niedzielę Adwentu, jak prorok Micheasz mówił o Jezusie, zapowiadając Go. On będzie pokojem. Jezus jest pokojem twojej duszy. Nie brak problemów jest twoim pokojem. Obecność Jezusa jest pokojem twojego serca.
Pokój serca to coś więcej niż brak kłopotów. Pokój serca to jest obecność żywej osoby w tobie. I po to, żeś przyszedł do Betlejem, po to ci były te święta i po to ci jest Eucharystia każdego dnia i twoja modlitwa, po to jest właśnie, żebyś niezależnie jaką drogą tu przychodzisz, kim jesteś przy tym Jezusie, czy Szawłem, czy Szczepanem, czy królem, czy Maryją. Nieważne wreszcie jaką drogą wracasz, po to ci jest to doświadczenie, żeby pokój zapanował w twoim sercu niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz. I to, kochani, była sprawa trzecia, czyli nasze powroty, niezależnie którędy i dokąd, ważne przy kim. Więc niech te trzy inspiracje, kochani, pozwolą nam jakoś podsumować to, co wydarzyło się w te trzy minione dni. Nie oceniaj swojej drogi do Boga, ciesz się taką, jaką miałeś. Będąc przy Jezusie, pozwól sobie na mówienie, bo On dlatego chce milczeć. Przytul swoją przeszłość, podziękuj za swoją rodzinę, nie wstydź się swojej betlejemskiej biedy. I wreszcie odchodząc od Jezusa, pamiętaj, że niezależnie czy drogi ci się zmieniają, czy cel ci się zmieni, czy nic się nie zmieni, najważniejszy nie jest brak trudów na zewnątrz, tylko realna obecność Jezusa w twoim sercu. To ciebie czyni szczęśliwym, więc głowa do góry.